Zniszczone łożysko w enkoderze. Trzeba wymienić na nowy. Hej, stop! Zanim to zrobisz, pomyśl, co może być przyczyną awarii tego łożyska. Instrukcja. Łożysko może być uszkodzone z powodu występujących wibracji i nieprawidłowego montażu. Jest to jedna z przyczyn uszkodzenia łożyska. Ale przyjrzyj się dokładnie łożysku, zdejmij uszczelkę i zajrzyj do środka.
Łożysko jest suche, brak smaru, rdzawy nalot, lokalne przebarwienia jak po grillowaniu, rowki, rysy w środku, a jeszcze koszyk pęknięty.
Takie uszkodzenia mogą pochodzić od tzw. prądów łożyskowych. Na wale napędu indukują się różne napięcia, jak również prądy wirowe, które mogą przejść bezpośrednio na enkoder. I co teraz? Jeżeli korzystasz z enkodera z otworem, zastosuj izolacyjną tuleję z tworzywa. Jeżeli używasz enkodera z wałkiem, zastosuj sprzęgło paguflex, sprzęgło dyskowe, które posiadają również izolację galwaniczną.